Widzowie, dzisiaj będzie film, jak robić slajma. Pewnie wszyscy już wiedzą. No. Więc potrzebujemy pojemniczka i jeszcze jakąś łyżkę. Dobra. Więc zaczynamy. Ja już mam wszystko gotowe. Musiałam tylko trochę wypróżnić jeden taki pojemniczek. No i potrzebujecie pojemniczek z takim pokrywką. Znaczy nie taką, tylko jakiś... Jeżeli chcecie dużego slajma, no to możecie sobie zrobić dużego. Ja robię małego. Takiego bardzo małego. Nie, mój dyplom, nie, nie, nie. Aktywator, aktywator, wszystko zniszczył. Nie, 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 wszystko się zepsuło. Please, aby się nic nie zepsuło. Nawet drugi jest pochlapany, dobra, jakoś przeżyję. Jak coś, to nie wasza wina, że nagrywam film, tylko po prostu to moja wina. Dobra, robimy teraz klej. No Jezu, jakie problemy techniczne. <laughs> Okej, jest. Problemy techniczne. Dobra, zróbmy takiego, nie? Tylko pamiętajcie, jeżeli macie jakoś 9 lat albo nie wiem, 7, jakoś 10 na przykład lat, to nie bierzcie za dużo kleju, dlatego że jakby będzie wam się trochę za bardzo mieszało, więc kleju za dużo nie dajecie, gdy macie za mało lat troszeczkę. Ja mam już 13, więc no. Trzeba teraz mieszać, ja mam za dużo aktywatorów, więc poczekajcie, ja chwilę muszę sobie wyrzucić gdzieś tego aktywatora, więc poczekajcie. I jak coś, to bardzo Was przepraszam, że prawie nie widać tego, jak robię tego slajma, więc za chwilę zmienię kadr i będzie lepiej, dobra? No, więc... Dobrze, ja już wróciłam ze slajmikiem, nie ma prawie aktywatorów. Nie wiem dlaczego. Tylko pamiętajcie, że jak się za bardzo klei, to weźcie więcej aktywatoru. A jak za bardzo jest płynne, to weźcie więcej kleju. A jak źle mówię, to bardzo Was przepraszam. No, tak to wygląda. O, a to ja. Dzień dobry. I zawsze, gdy nagrywam, to muszę mieć tak. O, bo mój tata ma takie dziwne. O, dzień dobry. No. Jezus Maria, nie da się po prostu.
Jeju! Ja już wolę mieć kamerę niż telefon. Jezu, takie problemy. Dobra, ja potrzebuję więcej kleju. Dobra, tu nie ma dyplomu żadnego. Więcej kleju. Aha, super, znowu. Dobra, poczekajcie. Jak tam youtuberzy to robią, że otwierają jedną ręką, a ja jestem nieporadna. Super. A już mam dużo subskrybentów. Jezus! Dajcie mi poradnik, jak się otwiera jedną ręką, bo ja zaraz nie wiem. Jezus, poczekajcie chwilę. Dobra, jest git, otworzyłam jakoś ten klej. Whee! Dobra, nie za dużo tego kleju, bo zaraz będzie się kleił. No weźcie mi, poradźcie coś, aby się nie ruszał, bo ja na razie... Stać mnie na kamerę, ale na razie mi się nie chce kupować, iść do Media Market, czy jak to tam się nazywa, jakieś, nie wiem, chińskie sklepy do zamawiania jakichś kamer. Tak naprawdę nie są chińskie, Jezu. Jak coś, to sorry za tą słabą jakość, bo nagrywam telefonem. Niektóre są też resztki po tamtym slajmie, co wrzucałam, nawet go nie widzieliście. Dobra, teraz musicie mieszać. Ja wam powiem potem co, bo ja zaraz nie wytrzymam z tą jedną ręką. Więc poczekajcie, ja wam potem powiem, co trzeba zrobić. O Jezus, moja ręka. Dobra, nie pytajcie o moją brudną rękę. Uwaga, gdy mieszacie, to jak się przykleja trochę, to możecie kogoś zawołać, abyście mieszali i żeby ten ktoś dawał wam aktywatoru. Niestety, nie zawołam mojej siostry, bo nie chcę. No, dlatego, że się z nią pokłóciłam. W następnym odcinku będą porady, co zrobić, gdy twoja siostra jest dla ciebie niemiła i gdy się z nią kłócisz. No oczywiście mieszasz, a ten ktoś ci daje aktywatoru. Jak coś, to sorry, że wam nie pokażę, może w jakimś odcineczku wam pokażę, bo teraz na razie nie chcę wołać mojej siostry, bo dowiecie się, co się stało w następnym odcinku. No, więc na razie sobie będę mieszała i będę sobie dodawała aktywatorku. Bajo. Dobra, na razie tak to wygląda. I teraz, nie chce mi się teraz jego wyciągać. Nie, na razie zamknę, ale wy, jeżeli chcecie się dalej bawić tym slime'em, to możecie dalej mieszać sobie, aby on był w lepszej konsystencji. Mój jest już taki, no już w miarę. I pamiętajcie, najpierw umyjcie ręce na przykład aktywatorem albo mydłem, I wtedy możecie wyciągnąć, dać na przykład na taki stół i wtedy macie gotowe. Tutaj nie pytajcie, bo się wylał aktywator, bo nie miałam zamkniętego. I tak, o, zamknęłam, super. No, więc to na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak Wam się podobają moje filmy, to oczywiście możecie zasubskrybować i dać lajka. I dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, koniecznie. Tyle, więc bye, slay.